Dzisiaj przekazani Twitterowicze. Pan Piotr Rafałko następujące pytanie formułuje. Panie ministrze, czy popiera pan działania partii Ruch 11 listopada mające za cel umiędzynarodowienie śledztwa smoleńskiego? Mam tu na myśli petycję do prezydenta Donalda Trumpa, która dziś została prawdopodobnie zhakowana i zniknęła ze strony Białego Domu.
No, gratuluję inicjatywy. To jest kolejna inicjatywa różnych środowisk polskich skierowanych do pana prezydenta Donalda Trumpa. Przypomnijmy, że na wezwanie Polonii w trakcie kampanii wyborczej pan Donald Trump zobowiązał się do wsparcia polskich wysiłków, zarówno zmierzających do wyjaśnienia całości tragedii, jak i żądających zwrotu wraku i wszystkich urządzeń, które przetrzymuje bezprawnie strona rosyjska. A więc każde działanie na rzecz takiego rozwiązania i wypełnienia przez pana prezydenta tych zobowiązań jest właściwe. Oczywiście depozytariuszami tego zobowiązania jest przede wszystkim Polonia i wiem, że zwłaszcza Komitet na Rzecz Upamiętnienia Dramatu Smoleńskiego z panem Antoniakiem na czele takie działania podejmuje, ale powtarzam, każda inicjatywa tutaj jest mile widziana i cieszę się, że one się rozwijają.
No to jeszcze jedna kwestia. Mam jeszcze chwilkę czasu. Zobaczmy. Pani Ewa Glonek.